Cześć, witam Ciebie w cyklu Inspiracja, Edukacja. To już sześćdziesiąty czwarty chyba odcinek. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. I witam Ciebie bardzo serdecznie. Daj znać w komentarzu, jeżeli jesteś ze mną na żywo. Daj znać również, jeżeli oglądasz powtórkę, tak żebym wiedziała, że jesteś tutaj, że jesteś tutaj z nami. Pamiętaj też o lajkach, o serduszkach, jeżeli podoba Ci się to, co tutaj słyszysz, jeżeli ten cykl ma sens. A dzisiaj chciałabym powiedzieć Tobie o rozsądnym treningu. W nawiązaniu do tego, o czym mówiliśmy wczoraj, do tego, o czym mówiliśmy też przedwczoraj, do podejścia, które mówi, że każdy jeździec staje się w jakimś sensie również trenerem, nawet jeżeli z trenerem takim fachowym jeździ. Dlatego dzisiaj właśnie w kontekście rozwinięcia tego tematu chciałabym porozmawiać z Tobą o rozsądnym treningu, w jaki sposób on powinien przebiegać i na czym powinien się opierać. Gerd Heuschmann w książce W poszukiwaniu równowagi pisze o tym, że chce szczególnie podkreślić, to znaczy tak, chcę szczególnie podkreślić, że każdy, każdy, każdy jeździec, podejmując decyzję o wyprowadzeniu swojego konia ze stajni, staje się trenerem i każdy, kto decyduje o tym, kiedy, jak, jak długo, jak intensywnie pracuje koń, jest trenerem i dla dobra konia powinien mieć na względzie kilka podstawowych zasad, a więc tych zasad właśnie treningu, a więc powinien wiedzieć, w jaki sposób trening powinien się odbywać, musi wiedzieć, jakie trening może mieć konsekwencje i musi też potrafić się do tych konsekwencji odpowiednio zastosować. To jest bardzo istotna, bardzo, bardzo ważna kwestia, żeby o tym pamiętać i żeby o tym wiedzieć. Co jest celem tak właściwie dobrego treningu? Czym powinien być ten dobry, dobry trening? Otóż celem dobrego treningu jest rozwój specyficznych mięśni potrzebnych do uprawiania danej dyscypliny, umożliwiający koniowi atlecie uzyskanie, uzyskanie wymaganych od niego wyników. To jest cel dobrego treningu, a więc takie przygotowanie konia, aby dał radę, dał radę pracować w wybranej dla niego dyscyplinie i żeby też w tej dyscyplinie miał szansę osiągać jakieś tam sukcesy. To jest cel dobrego treningu. Organizm konia może jednak wykształcić tą prawidłową muskulaturę, ten, te, to prawidłowe umięśnienie tylko wówczas, gdy uwzględnione zostaną zarówno omówione wcześniej, o czym już mówiliśmy, aspekty psychologiczne, jak i fizjologia mięśnia w jej podstawowych zarysach. A więc tylko w momencie, kiedy koń jest rozluźniony psychicznie, kiedy koń jest nastawiony na współpracę i tylko w momencie, kiedy jego mięśnie są rozluźnione, tylko wtedy Tylko wtedy może, może tak naprawdę rozbudować się poprawnie i poprawnie brać udział w treningu. Taka jest, taka jest zasada. I teraz trening ma sens jedynie pod warunkiem, że koń jest zrównoważony właśnie psychicznie. To jest bardzo ważna kwestia, że jest uważny i chętny do pracy. Tak, wtedy pracuje najlepiej, wtedy rozwija się najlepiej i wtedy też najlepsze te treningowe efekty osiągniecie. I o czym jeszcze tutaj należałoby powiedzieć? O czym jeszcze należałoby tutaj powiedzieć? Mianowicie o tym, że napięcie nerwowe i podniecenie oraz strach i nieposłuszeństwo uniemożliwiają sensowny trening. Takie nastawienie zaburza też chęć, chęć współpracy, ale zaburza przyswajanie wiedzy. Tak? Jeżeli koń jest cały czas nerwowy, jeżeli cały czas się boi, jeżeli coś jest pod tym względem nie tak, to nie będzie przyswajał nowych wiadomości, a więc będzie trudniej się uczył, ciężej będzie mu się czegokolwiek nauczyć i ten trening będzie postępował dużo, dużo wolniej, poprzez to właśnie rozkojarzenie, poprzez to rozkojarzenie, które gdzieś tam, gdzieś tam występuje. I jeździec jako trener musi być też świadomy, że każda jazda, każda taka jednostka szkoleniowa jest, jest treningiem, tak, w takim fizjologicznym sensie. Każda jazda, każda jednostka treningowa przynosi jakiś określony efekt, pozytywny bądź negatywny, w zależności od tego, jak jest rozplanowany, i pod takim kątem powinno to być traktowane. To jest też bardzo ważna, istotna, istotna rzecz. Z kolei każdy trening, tak, jeżeli każda jazda jest treningiem, a każdy trening prowadzi do takich mikrourazów, do mikrouszkodzeń włókien mięśniowych i gromadzenia w nich kwasu mlekowego, a więc tak zwanych zakwasów. Myślę, że każdy z nas kiedyś takich zakwasów doświadczył, wie, o co chodzi i wie, jak potrafią zniechęcać takie, szczególnie takie konkretne zakwasy po bardzo dużym wysiłku, jak potrafią zniechęcać w ogóle do wszystkiego, tak, do ruszenia się z łóżka nawet. I takie same zakwasy może mieć koń po intensywnym treningu, szczególnie jeżeli nie jest przyzwyczajony do, do danego rodzaju wysiłku. I taki zwiększony wysiłek, tak, zwiększony wysiłek, trening, szczególnie u koni młodych, powoduje ból mięśni, ból przyczepów ścięgien, torebek stawowych i tak dalej.
I z obserwacji wynika, że w zależności od natężenia tych następstw treningu, wynika, wynikająca z nich sztywność może utrzymywać się od jednego do trzech dni nawet. A więc taki bardzo intensywny trening może wywoływać chwilowe usztywnienia konia związane właśnie z tymi zakwasami, a więc z bolesnością mięśni, z bolesnością stawów wywołanych intensywnym, intensywnym treningiem. I jeździec, jeździec jako trener, czy trener w ogóle powinien mieć to na uwadze, musi mieć to na uwadze, że takie rzeczy się dzieją i że w takim układzie dalszy trening, czy tak samo intensywny trening następnego dnia nie ma sensu, dlatego że jeżeli, tak jak już powiedzieliśmy, jeżeli występuje usztywnienie i jakieś napięcie, które przenosi się również na psychikę, powoduje jakieś rozdrażnienie, nieposłuszeństwo, to dalszy trening nie ma sensu, bo koń nie będzie po prostu przyswajał tej wiedzy. I co w tym, co z tym faktem zrobić? Za chwilkę sobie powiemy. Ważną też kwestią jest, że gibkość jest konieczna do zbudowania poprawnej muskulatury. Gibkość, a więc przeciwieństwo usztywnienia, jest potrzebne do zbudowania tej poprawnej, poprawnej muskulatury, żeby koń właśnie rozwijał się prawidłowo. I tutaj przeczytam Tobie fragment, który mówi, że regulamin kawalerii z tysiąc dziewięćset dwunastego roku zaleca pracować z trzyletnimi końmi trzy razy w tygodniu, czteroletnimi cztery razy i tak dalej. I te ogólne wytyczne wskazują, że już wówczas próbowano uwzględnić bezpośrednie skutki treningu. Tylko że no właśnie, oczywiście idealny plan treningowy oprócz wieku konia powinien, powinien uwzględnić również yy, intensywność i czas trwania jednostki treningowej. To znaczy to, że będziemy trenować trzy razy w tygodniu, nie oznacza jeszcze, że będzie to trening poprawny. Jeżeli chcemy, żeby ten trening był faktycznie poprawny, musimy jeszcze uwzględnić długość ćwiczeń i intensywność tych ćwiczeń, tak, które stosujemy danego dnia. Czasem lepiej jest wykonać krótszy trening, a częściej, to z własnego doświadczenia mogę Tobie również powiedzieć, a aniżeli właśnie intensywny trening raz na jakiś czas. Dlatego, że takie mm, krótsze treningi również rozbudowują mięśnie, ale nie obciążają aż tak bardzo organizmu i mniejsze są wtedy zakwasy, a więc mniej koń się usztywnia. I właśnie oczywiście ten idealny plan treningowy powinien, nie powinien być schematyczny, tak? Czyli powinien być indywidualnie, zawsze indywidualnie dostosowany do, do danego konia. Nie powinniśmy posługo-, posługiwać się schematami w tym wypadku. Nie powinniśmy posługiwać się schematami.
I każdy trener, każdy jeździec powinien być świadom, świadomy, że koń, szczególnie młody, po dobrej sesji treningowej zawsze następnego dnia albo dwa dni później będzie miał zakwasy. A więc jeżeli przeprowadziliście dobry, intensywny trening, koń zrobił dobrą robotę, ty również, yy, osiągnęliście fajny efekt, no to przygotuj się na to, że następnego dnia yy, przyjdzie taki regres, tak? Właśnie z tego powodu, że koń będzie odczuwał w swoim ciele zakwasy, że będzie odczuwał jakiś dyskomfort, jakieś usztywnienia i następnego dnia trening już tak dobrze Wam na pewno nie pójdzie, bo pojawią się właśnie te usztywnienia związane z w jakimś sensie przeciążeniem, to znaczy no takim właśnie zrobioną dobrą robotą, która później ma konsekwencje właśnie w zakwasach. Taki, taki, taka jest zależność. I właśnie, i najgłupsze, najgłupsze, co można zrobić tutaj według Gerda Heuschmanna, to trenować konia w takim stanie dalej. To jest najgłupsze, co można zrobić. Usztywnienie, niechęć do współpracy, przejawy nieposłuszeństwa prawie zawsze wypływają z takich skutków treningu, właśnie z bóli mięśni. I co w tym wypadku? W tym wypadku, w tym wypadku należy po prostu dać koniowi odpocząć. Dobrze się sprawdzi na przykład dzień, dłuższy dzień na pastwisku. Jeżeli, jeżeli tego pastwiska nie ma, dobrze sprawdza się również lonża, ale bez żadnych pomocy, taka zupełnie luźna lonża, bez żadnego oczekiwania nie wiadomo czego, tak? A więc zwykłe rozruszanie po prostu mięśni. A natomiast przełamując opór konia w tych okolicznościach siłą, możemy mu tylko zaszkodzić, tak? Bo koń zamknie się w sobie, odporniejszy psychicznie koń będzie się buntował i może doprowadzić do niebezpiecznej sytuacji. Trzeba zrozumieć podłoże, podłoże tej bolesności i trzeba się do niej odnieść. Musisz też pamiętać, że sztywność fizyczna przechodzi w stan taki stały, permanentny, a u koni o silnej osobowości skutkuje nerwowością i trwałym nieposłuszeństwem. To znaczy właśnie taki koń o silnej osobowości, konie w ogóle na ogół są bardzo pamiętliwe, mają bardzo dobrą pamięć i takie negatywne podejście może bardzo szybko zaburzyć ich zaufanie i one będą o tym pamiętać długo, szczególnie takie konie właśnie o silnej osobowości, o silnej psychice i skutki tego będą się za nami ciągnąć bardzo, bardzo długo. I wszelki opór, tutaj musisz wiedzieć, rozpadało się, słuchajcie, na dworze, aż puka mi normalnie tutaj o dach. I wszelki opór, podsumowując, tak, właśnie to, co mówimy, przejawiany przez konia w trakcie treningu, należy starannie przemyśleć. Twoim zadaniem jako jeźdźca trenera jest do, staranne, dokładne przemyślenie, przemyślenie i przeanalizowanie zachowania konia, przeanalizowanie tego oporu.
I u starszego, dorosłego konia w procesie korekty możemy mieć do czynienia ze skutkami dawnego też treningu, a więc tych dawnych zaszłości, czyli takiego chronicznego usztywnienia możemy tutaj się spodziewać. I w tym wypadku musimy najpierw to usztywnienie rozluźnić, najpierw wyprowadzić konia z tych błędów przeszłości, z tych, z tych, z tych usztywnień właśnie przeszłych, a dopiero później możemy, możemy zacząć coś działać. I opór może też być skutkiem bolesności spowodowanej bieżącym treningiem, oprócz tego również. I oczywiście naturalnie przy wystąpieniu również świeżych zakwasów, nie takich przeszłych, zaszłych, ale tych świeżych również, obolałego konia należy rozruszać, ale rozruszać właśnie w taki sposób swobodny, bez obciążeń i bez wymagań. No i właśnie, i latem dobrze zapewnić mu dzień na dzień po treningu dłuższy pobyt na pastwisku, albo do złagodzenia bólu mięśniowego i usztywnień może także przyczynić się swobodny ruch na lonży, bez żadnych wypinaczy, bez żadnych pomocy. Jeśli skutki poprzedniego treningu nie są zbyt dotkliwe, to warto też, szczególnie u koni starszych, bardziej doświadczonych, godna polecenia może być, godny polecenia może być spacer w terenie, a więc warto też przejechać się do lasu i, i w terenie konia rozluźnić. Jeżeli jest zrównoważony i, i starszy i doświadczony, dlatego że młody koń, pobudzając się notorycznie na różne, różne rzeczy nowe w terenie, będzie wtedy generował większą ilość napięć, tak? Więc jeżeli mamy do czynienia z koniem takim zrównoważonym, starszym i tak dalej, to warto, warto to zastosować. Natomiast kluczową i ostateczną rolę odgrywa tutaj intuicja jeźdźca. Intuicja jeźdźca, jego znajomość konia, bo to jego zadaniem jest odpowiednie właśnie, odpowiednie rozplanowanie treningów i odpowiednie później zastosowanie procesów takich odpoczynkowo-naprawczych po zbyt intensywnym takim treningu. Więc tutaj kluczową rolę odgrywa właśnie, właśnie jeździec. I kwestia jeszcze taka, tutaj mówiliśmy o młodych koniach, o podjezdkach, tak, że to powinno być trzy cztery razy w tygodniu, jeszcze w zależności od intensywności tego treningu. Natomiast konia starszego, dobrze ujeżdżonego, takiego czworonożnego atletę, można poddawać obciążeniom w stopniu odpowiadającym jego wydolności i dostarczanej z paszą energii. A więc tych składników energetycznych. I pełną zdolność do pracy, to uwaga, tutaj bardzo ważna rzecz i drukowanymi literami należy to sobie zapisać, że pełną zdolność do pracy zdrowy, prawidłowo wyszkolony koń osiąga dopiero w wieku dziewięciu do dziesięciu lat. Nie w wieku pięciu lat, nie w wieku sześciu lat, ale dopiero dziewięciu do dziesięciu lat koń dobrze wyszkolony, prawidłowo wyszkolony, osiąga dopiero w tym wieku zdolność do pracy, dopiero w wieku dziewięciu do dziesięciu lat. I to jest bardzo ważna rzecz, dlatego że bardzo często obserwuje się, szczególnie w momencie, kiedy konie zaczynają być zajeżdżane właśnie w wieku trzech lat, przed trzech lat i już wtedy zaczynają gdzieś tam jeździć, to konie pięcioletnie są postrzegane jako już te wyszkolone, tak? Sześcioletnie. Bardzo często się obserwuje takie sytuacje również na zawodach, a tymczasem koń pełną zdolność szkoleniową, pełną zdolność treningową osiąga w wieku dziewięciu do dziesięciu lat. Dopiero wtedy osiąga taką dojrzałość, tak? Do tego momentu koń jest młody i jako do młodego należy do niego podchodzić. I jako młodego, jako do młodego tak go trzeba traktować. Jako konia w fazie ciągle wzrostu, w fazie rozwoju zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Ale też jeżeli chodzi o konie przeznaczone do jazdy korekcyjnej, w okresie ustalania nowej struktury treningu, w takim okresie przejściowym, dopasowywującym się, powinny być traktowane również jako starsze podjezdki, a więc jako takie konie młode, tak? Czyli jeżeli mamy do czynienia z koniem starszym, koniem, który wymaga korekty, to on również powinien być potraktowany jako koń młody. To jest bardzo ważna, znowu istotna kwestia. No właśnie. I rozluźnianiu mocno napiętej muskulatury zawsze towarzyszy ból i zakwasy, dlatego że te napięcia odpuszczając wprowadzają napięcie w innych też miejscach, to znaczy koń próbując się rozluźnić może przeciążyć coś innego. I, i zawsze, jeżeli był bardzo długo napięty i przystosował się już do takiego sposobu poruszania się, do takiego właśnie usztywnienia, to okres przejściowy w momencie, kiedy on znowu przestawi się na ten poprawny ruch, znowu będzie skutkował przeciążeniem mięśni nieprzyzwyczajonych do tego, które nie pracowały przez jakiś czas i będzie się wiązał z zakwasami. I po dobrym treningu często następuje gorszy dzień, tak? Bardzo często się tak zdarza. Czasami ten gorszy dzień przychodzi po dwóch kolejnych dniach treningowych.
A jeździec obdarzony wyczuciem zorientuje się, w czym rzecz, tak? Bo to zadaniem jeźdźca jest wpaść na to, że koń po prostu musi odpocząć, tak? Tak jak sportowiec musi odpocząć, tak jak wszelkiego rodzaju programy treningowe teraz dostępne bardzo popularnie na smartfonach zawierają dzień odpoczynku po na przykład pięciu dniach treningu, zawierają dzień odpoczynku, tak samo dla konia taki dzień odpoczynku powinien być zapewniony i w zależności od poziomu jego wyszkolenia i od poziomu jego umięśnienia, ten dzień odpoczynku powinien być wtedy co trzy, co cztery, co pięć dni zastosowany w zależności od właśnie tego przyzwyczajenia, poziomu rozluźnienia i tak dalej. I rozluźnienie nadmiernie napiętych mięśni można w zasadzie osiągnąć tylko poprzez dawanie wodzy, a nie przymusem i nabieraniem. A więc nic tutaj przymusem nie zdziałasz. Skrócone, stwardniałe mięśnie muszą się ponownie uelastycznić, muszą się rozluźnić i uelastycznić i dopiero wtedy koń będzie mógł nimi pracować w pełni. Siła i ciągnięcie za wodzę nic tutaj nie dadzą, a nawet jeszcze spowodują większe usztywnienie aniżeli, aniżeli bez nich. I dla koni użytkowanych w sporcie zróżnicowany i dobrze przemyślany plan treningowy jest koniecznością. Tutaj nic nie można pozostawiać przypadkowi, ta, ten plan treningowy, to rozplanowanie jest konieczne. I szczególnie ważne jest dopasowanie planu właśnie do wieku, do wieku konia. I tutaj cytat, cytat, który jest wypunktowany właśnie w książce W poszukiwaniu równowagi. Podstawy teorii treningu powinny być dobrze znane każdemu jeźdźcowi, każdemu bez wyjątku, ja tutaj dodam od siebie. Podstawy teorii treningu powinny być dobrze znane każdemu jeźdźcowi. I to jest to, o czym chciałabym podzielić się z Tobą dzisiaj. Myślę, że to jest bardzo ważna kwestia. Daj znać, jak Ty to widzisz, że to jest bardzo, bardzo istotna, istotna rzecz. I jeszcze słowem podsumowania, cierpliwe szkolenie, poprawny z punktu widzenia fizjologii trening oraz systematyczna gimnastyka do tego jeszcze stanowią warunek poprawnego zebrania. Tak właśnie słowem podsumowania. I jutro właśnie powiemy sobie o, o takim treningu uzupełniającym, o metodzie treningowej uzupełniającej pracę pod siodłem. Powiemy sobie również o gimnastyce kilka słów, chociaż już wspominaliśmy o tym wcześniej. I powiemy sobie jutro o znaczeniu ruchu, o tym, jakie znaczenie ma ruch w treningu konia w ogóle.
Dlatego że konie sportowe bardzo często większość swojego życia spędzają w boksach, a tak naprawdę ten ruch ma tutaj kluczowe, kluczowe znaczenie i warto, warto wiedzieć dlaczego. Także taki będzie temat jutrzejszego live'a. Zapraszam Ciebie na niego bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam Ciebie również na konferencję, na drugą edycję konferencji Love Equus, która odbędzie się już w najbliższy poniedziałek. Jest mało czasów na, mało czasu na zapisy, także nie zwlekaj i zapisz się od razu. Konferencja jest w zupełności bezpłatna. Link do zapisu znajdziesz w opisie zdjęcia w tle do góry. W opisie zdjęcia w tle ten link znajdziesz. Także przeklikaj tam, zapisz się, zobacz, jacy są prelegenci. Naprawdę będzie masa wiedzy, masa nowych informacji. Także zapraszam Ciebie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Zarezerwuj sobie poniedziałek od dziesiątej do osiemnastej z przerwą taką obiadową w trakcie. Widzimy się cały dzień i cały, cały dzień będzie poświęcony rozwojowi i poszerzaniu swojej jeździeckiej wiedzy. Także zapraszam Ciebie bardzo serdecznie. My widzimy się jutro o szóstej trzydzieści rano. Jakie tematy będą, już wiesz, także zapraszam Ciebie, bo warto. I życzę Tobie miłego dnia, miłego czwartku, miłego wolnego, no bo mamy dzisiaj przecież Boże Ciało. Także skorzystaj z tego wolnego dnia i do zobaczenia jutro. Dzięki i cześć.